Siema, tu Master Hyzio, witam was w 72. filmie z GTA Vice City i w drugim, ostatnim takim wyścigu na tym małym torze w Downtown, który nazywa się Próba w błocie. Zasady takie same. Zalicz dwa okrążenia, bla bla bla. Za każdym razem, gdy poprawisz swój poprzedni rekord, zostanie ci przyznana większa nagroda.
They push us around. Oh, a good man's invitation to peace. War is staring us in the face. Dressed as Iraq with a helmet fierce, framed and appropriate for the malcontents, for the disproportionate malcontents. The little boy smiled and all be well. Little boy smiled and all be well. Pushing little children with their fully automatics. They like to push the weak around.
No. Misja zaliczona, dostajemy 100 dolarów, nowy rekord, minuta i 47. No nie było to takie trudne, nie? <laughs> Dobra, więc to było tyle, no to nara.